Cześć! Witam Was na kanale Dobre Programy. Dzisiaj nieco inaczej niż zwykle. Nie będzie recenzji, a będzie omówienie sprzętu. Sprzętu dość ciekawego i istotnego dla nas, ponieważ wyobraźcie sobie, zmieniamy platformę testową. Dotychczasowa platforma, która notabene okazuje się, że jeszcze cały czas jest w sprzedaży, to znaczy procesor i5 Intela 4690K i płyta Asusa bodajże Maximus 7 na chipsecie Z97. Słuchajcie, ten sprzęt u nas już jest 3 lata chyba, a okazuje się, że nadal jest w sprzedaży. Powiem tak, on póki co nam wystarczał, aczkolwiek no niestety nastały nowe czasy, dużo się zmieniło, ponieważ ten procesor, który mieliśmy, miał 4 rdzenie fizyczne i 4 wątki tylko, 3,5 GHz. Tam troszeczkę go kręciliśmy, był zwodowany nawet. Cóż, pamięci DDR3. No niestety nastąpiła zmiana pokoleniowa i przechodzimy na nową platformę, tak jak wspomniałem. A co to jest? No zapewne już się domyślacie i widzicie tutaj te sprzęty. Za chwilę je sobie po kolei omówimy. Być może idziemy nieco pod prąd, bo z pewnością wiecie, że bardzo dużo serwisów takich no, opisujących sprzęt, testujących sprzęt i tak dalej, korzysta z platform Intela. Nic dziwnego, dotychczas praktycznie nie było wyboru. Natomiast od niedawna taki wybór jest. My sięgnęliśmy po procesor AMD Ryzen, najmocniejsza konsumencka jednostka, jaka jest dostępna, czyli 1800X, 8 rdzeni, 16 wątków, 3,6 GHz standardowo zegar, 4 GHz podkręcony, że tak powiem, fabrycznie. Oczywiście można go bardziej podkręcić. Taki oto procesor, zupełnie nowy, jeszcze zapakowany. Będziemy go montować. Chłodzony będzie na początek kulerem WRAT AMD. Ładny kuler, dość duży, jak widać. Oczywiście to będziemy zmieniać z czasem. Mam nadzieję, że też ten procesor rozwodujemy i oczywiście go podkręcimy. Co dalej? Kolejny element to pamięci. Wybór padł na Corsaira Vengeance, 16 GB, DDR4 oczywiście. Nominalny zegar to 3000 MHz. Myślę, że spokojnie pójdą na 3200. Przekonamy się w momencie, kiedy poskładamy całą platformę. Najważniejsza rzecz w komputerze to płyta główna. Tutaj wybór padł na Aorusa AX370 Gaming 5.
Dobry chipset, dużo możliwości rozbudowy. Co nam tutaj bardzo podpasowało, to wyobraźcie sobie aż możliwość podpięcia aż 6 kulerów do płyty. To jest naprawdę rewelacyjna rzecz. Co jeszcze? No wiadomo, teraz <laughs> ciężko znaleźć płytę, zwłaszcza z tego segmentu, bo to jest dość wysoki segment. Nie najwyższy, aczkolwiek wysoki. Płyta ta kosztuje w granicach 900 zł, więc no, jest dość droga, trzeba przyznać, ale możliwości ma ogromne. Możliwość na przykład obsługi 64 GB pamięci RAM, co prawda dwukanałowo, ale to jest naprawdę dużo. <laughs> Właśnie, zacząłem mówić o, że ciężko znaleźć płytę teraz bez podświetlenia i rzeczywiście no, ta też jest z podświetleniem, aczkolwiek można nim sterować, jest dyskretne stosunkowo. Oczywiście, jeśli by było zbyt mało, znaczy zbyt dyskretne, można je jakby bardziej wyeksponować, można dodać kolejne LEDy i tak dalej. Naprawdę możliwości jest sporo, natomiast tutaj mówię, tutaj nas bardzo zainteresowało to, że aż 6 wentylatorów możemy podpiąć bezpośrednio do płyty. A dlaczego nas to zainteresowało? Ano dlatego, że wyobraźcie sobie, mamy tutaj taką obudowę Corsair R740. Ona może mieć aż, znaczy właściwie ma możliwość zamontowania aż 10 wentylatorów. Standardowo na wyposażeniu są 3 takie wentylatory, bardzo duże, to są 140. Natomiast maksymalnie może być ich 10, aczkolwiek no, niektóre muszą być mniejsze. Konstrukcja ta jest dość nietypowa, ponieważ składa się z dwóch komór. Pierwsza komora tu tutaj, gdzie montujemy płytę główną. I w zasadzie w tej pierwszej i procesor, oczywiście grafikę, tak, i tak dalej, karty rozszerzeń. Natomiast od drugiej strony montujemy dyski, zasilacz i co ciekawe, nie widać tutaj miejsca na napęd 5,25 cala, czyli napędu optycznego tutaj nie włożymy. No niestety taki znak czasów. Przechodzimy całkowicie już na dystrybucję treści cyfrową. Co ważne, ta obudowa jest chyba jedną z najlepiej wentylowanych, w sensie przepływ powietrza w niej jest po prostu rewelacyjny, stąd też właśnie ten wybór. Co jeszcze? Oczywiście potrzebny jest zasilacz. Tutaj też padło na Corsaira. Model 550 W z serii RM. Bardzo stabilna konstrukcja, potwierdzona certyfikatem 80 plus Gold. Dodatkowo oczywiście modularny. I to jest bardzo istotne, ponieważ wykorzystujemy tylko te kable, które są w danym momencie nam potrzebne. Bardzo dobrze to wpływa też wtedy na wentylację całej konstrukcji, bo gdyby był pęk kabli, który, nie wiem, ogranicza przepływ powietrza, no źle to by wpłynęło na jakby pracę całego komputera.
Oczywiście uzupełnieniem tej konstrukcji będzie dysk SSD. Na początek będzie to Samsung SSD 850 Pro o pojemności 1 TB. Jest to normalny 2,5-calowy dysk, natomiast docelowo będziemy tam montować konstrukcję na złączu M2. Być może będzie to Plextor, być może coś innego. Natomiast docelowo systemowy dysk będzie właśnie na złączu M2. Słuchajcie, to na początek jakby omówienie tylko tej platformy. Będziemy ją montować. Jak zauważyliście, nie ma karty graficznej. Karta graficzna w tym zestawie będzie to najczęściej wymieniany element, bo właśnie na tej konstrukcji będziemy testować karty. Na początek mamy jakiegoś RX 470, 570, bardzo poszukiwane teraz karty. Oczywiście sprawdzimy je na początek w tym komputerze. Być może uda się je zestawić z 1080. Mamy taką ciekawą kartę, która wjechała niedawno, Zotac 1080 Mini. Ciekawa konstrukcja, bo to jest najmniejsza karta z Nvidią 1080. Naprawdę mikrus. No i co? To tyle. Mamy przygotowany koszyk z tym zestawem, tylko że bez karty graficznej. Wyobraźcie sobie, że cena wszystkich tych elementów to w tej chwili jakieś 7000 zł bez karty graficznej. Gdyby wziąć na przykład kartę, nie wiem, ostatnio są popularne na przykład GTX 1060 za 3000 zł, <laughs> to wychodzi nam równa sumka 10 tysięcy. Słuchajcie, na koniec jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Mamy dla Was taką zabawę. Wypowiedzcie się pod tym materiałem odnośnie tej platformy testowej. Co o niej sądzicie? Czy AMD to dobry wybór? No, moim zdaniem tak, nie tylko moim zresztą, ale kilku innych serwisów też. Ale może wy coś powiecie na ten temat. Wypowiedzcie się. Najbardziej kreatywną wypowiedź nagrodzimy zestawem gadżetów. A oto one. Tutaj mam przygotowaną taką reklamóweczkę. Mamy tak, koszulkę z gry Sniper Ghost Warrior 3. Słuchajcie, podświetlany wentylator Bitfenixa 140 mm. Co tam jeszcze? Smyczka Asusa z Strix. Do tego brelok też Asusa X99, reklamujący chipset. Teraz już mamy nowsze. Do tego notes Asusa Republic of Gamers.
Podkładka Mionixa, proszę bardzo, o, fajna rzecz. I zestaw opasek też z gry Sniper Ghost Warrior. Czyli co, wypowiadacie się pod tym materiałem, co sądzicie o tej platformie, co sądzicie o wyborze komponentów, może macie jakieś swoje typy inne. My nagrodzimy najbardziej kreatywną wypowiedź. Macie czas, powiedzmy, do piątku do północy. To dzisiaj tyle. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Już niebawem testy na naszej nowej platformie. Cześć!